Ipak z za kamerą jest.
Pilnowacz autobusu 069.
A dzisiaj mamy 60. jubileuszową recenzję Milki
Biscoff.
Biscoff od Lotusa. No i tak, oczywiście zostawcie suba, łapeczkę, link w opisie do innych kanałów. I tak, kupiłem to w Żabce. Jest to brzmi, jakbym spowiedź jakąś miał, nie?
No.
Za 7,80 waży 90 gram.
Oj, czekaj, Paku, bo znowu cię przyciemniłem, ale już jesteś rozjaśniony.
Dobra. I to jest no pokruszone ciasteczka, karmelizowane, pamiętajcie o tym, z mleczną czekoladą. Nie wiem, co ty robisz, pilnowaczu, co się z twoimi oczami dzieje, ale jest źle chyba.
Do oczu mi coś wlazło, rzęsy.
A więc przetestujmy tego potwora, otwórzmy oczywiście, bo trzeba najpierw... Tak, dobrze myślałem, nie wiem, czy ty to miałeś to w ręce dzisiaj?
Nie, nie miałem tego w ręce dziś.
No to dobrze mi się wydawało, że tu są takie grudki, bo są tu takie grudki, są to...
Grudki.
Poczekajcie. Są tu takie grudki jakby czekolady, no tego...
Pokaż, widzom, pokaż.
O, i muszę pokazać coś, tego nie będzie widać. Dostałem tą krowę. Ona jest niby raz na 1000 tabliczek.
Czekaj, Ipaku, czekaj, czekaj, czekaj.
Krowę taką dostałem.
Czekaj, bo to się nie może wyostrzyć.
Wyostrzyć.
O.
Jest widać krowę?
Zobaczcie, moi drodzy, krówka.
Krówka.
Mu.
Ona niby raz na 1000 się zdarza, to prawda?
No nie.
Pachnie jak...
Czekaj, Ipaku, bo trzeba cię wyostrzyć. Dobra.
Ej, to będzie jedna z lepszych czekolad Milka chyba, naprawdę.
No bo z krową, tak.
Nie ta krowa, tylko ogólnie.
No wiem. Żartuję sobie, Ipaku.
Mleczko, karmel, chrupiące.
Żyć nie umierać.
Idealne. Idealne to jest, naprawdę. 10.
No.
Polecam i będę kupował, jak będę mieć okazję. Swojej dziewczynie kupię na A.
No właśnie, Ipaku. Nie zapominaj, chłopie, nie zapominaj.
Dobra, chyba ty możesz to coś, bo ja...
No to.
To jest cudo.
Ty. Więc, moi drodzy, jesteśmy. Sprawdźmy, czy oczywiście czekolada wydaje jakieś dźwięki. Nie, nie wydaje. No mówię.
Tutaj
Konsystencję widzieliście, w dotyku jest, no czuć te grudki, ale poza tym to zwykła czekolada.
tych ciastek jest tyle, że cały czas mi chrupią, jak słyszycie.
Zapach w sumie tak czekolada, tak? Nie ma jakiegoś innego, no trochę ciastka chyba czuć, ale no spróbujmy tej czekolady, moi drodzy. Tak, chyba wiem, procesy myślowe zachodzą.
Co?
Procesy myślowe zachodzą.
W sensie? Jakie? No jakie?
Myślę.
A, bo ja tak robię jak nasz kamerzysta słynny.
A, pozdrawiamy.
Mhm.
Albo nie, nie wiem.
Do Norwegii jedziesz teraz, słyszałem.
Nie, nie będzie kamerzysty. No trudno. W każdym razie, moi drodzy, szczerze, Tutaj się z tą Ipaku nie zgodzę, bo nie, że jest zła,
Zła jest? Ale jest niedobra.
ale nie ma jakiejś takiej rewolucji. Oczywiście jest dobra. I powiedziałbym, ale jednak bym powiedział, że ta z takimi tymi crackersami, nie? Ona jest jednak lepsza.
Tak?
Ona jest jednak lepsza, więc no. No moi drodzy, dam takie 9 na 10, no bo oczywiście czekolada jest świetna, no ale mówię, rewolucja to żadna nie jest.
Polecasz?
Polecam.
Kupowałbyś?
Kupowałbym, a teraz twoje Ipaku pytanie, czy jakbym miał dziewczynę, bo nie zapominajmy, że nie mam, to czy kupowałbym jej to na walentynki?
Tak.
Nie, wolałbym jej kupić tą z crackersami.
Coś spada z nieba, dobra. Trzymajcie się, buziaczki, papatki i na.
I nie.